Witajcie, kochani. Dzisiaj rano jeszcze powiem następne rzeczy a propos rozeznania, bo myślę, że one są ważniejsze. Zadajecie zresztą takie pytania na prywat i będę na nie odpowiadać tam, ale powiem tutaj coś, co mogę powiedzieć ogólnie. Oczywiście wiele razy widzimy rzeczy, które mogą się wydarzyć, tak? Jeżeli chodzi o dar rozeznania, tak jest powiedziane, że nie każdemu duchowi mamy wierzyć, tak? I że mamy badać duchy i z tego nigdy nie jesteśmy zwolnieni. Tak więc jeżeli coś się dzieje, słyszymy jakieś rzeczy, to musimy jakby za każdym razem sprawdzać, co w nas to robi, tak? Przez te filtry, których chyba jeszcze nie omówiliśmy, <laughs> ale zaraz omówimy. Ale jeżeli sprawdzimy, co nam to robi, to wtedy mamy taką świadomość, tak, co chce Bóg, a czego Bóg nie chce, tak? Znamy Słowo Boże i wiemy, że Jezus przychodzi po to, żeby dawać życie, tak? Żebyśmy obfitowali, nie po to, żeby kraść, zarzynać i wytracać. I nawet jeżeli widzimy, że jakieś postępowanie człowieka, ono go do czegoś doprowadzi, to musimy rozeznać od Pana Boga, czyli podrzucić jeszcze raz do nieba i zapytać się Go, czy to jest coś, co my temu człowiekowi mamy powiedzieć w takim ostrzeżeniu, czy to jest coś, o co my się mamy modlić. I widzicie, bardzo dużo rzeczy, które my dostajemy od Boga, to są rzeczy, o które my się mamy modlić, tak? I jeżeli dostajecie jakieś ostrzeżenie, czyli jakieś słowo, tak? W takim dużym zamieszaniu czasami ciężko jest rozeznać, czy to jest proroctwo mieszane, a może to nie z tego źródła jest. Dlatego mówię o tym, dlatego że mówiłam, że czasami pewne rzeczy doczepiają nam się z drugiego nieba. Ale jedno jest pewne, znamy Ewangelię, wiemy, jaki jest Chrystus, wiemy, jaki jest Bóg Ojciec, wiemy, że On jest dobry, tak, że nic nas nie oddzieli od Jego miłości. Więc jeżeli są nam objawione jakieś niedobre rzeczy a propos naszych bliskich, czy naszego miasta, czy a propos naszego kraju, to my możemy poszukać kogoś, kto nam to rozezna, tak, czyli drugiego i trzeciego świadka, ale możemy też modlić się, aby te złe rzeczy się nie wydarzyły, tak? No to jest rola tych, którzy są tak zwanymi watchmanami, tak? Czyli tymi, którzy stoją na wieżach, obserwują, kiedy przychodzi coś złego i wtedy po prostu wspierają swoje miasto, tak? Czyli zatrzymują pewne rzeczy, nie zgadzają się na nie, ogłaszają Boże plany zamiast tych planów, które nieprzyjaciel rozszerza, tak? Więc to ostrzeżenie, ono może pójść od Boga, ale to ostrzeżenie też może w jakiś sposób dać nieprzyjaciel przez to, że po prostu się ujawni ze swoimi planami, tak? Czasami trudno, tak jak mówię, w zamieszaniu jest zobaczyć, z jakiego źródła to poszło, ale mamy ten kierunek Boży, że Bóg chce życia, Bóg nie chce śmierci. Więc jeżeli widzimy, że czyjeś czyny doprowadzają do jakiegoś podziału, do jakiegoś rozwalenia, tak, no to wtedy musimy się w tym zatrzymać, nie? Nie możemy kombinować, nie możemy też wchodzić w układy, w zadymy, Pamiętajcie o jednej rzeczy, jeżeli czytacie o królowej Jezabel, to czytacie, że jej mąż Ahab chciał kupić od Nabota winnicę, która była blisko jego pałacu. Nabot nie chciał mu tej winnicy sprzedać, bo ona była jego własnością, własnością jego rodziny przez lata, do niego należała, tak? I Nabot powiedział: nie, to jest moje dziedzictwo, kup sobie gdzie indziej winnicę. Ahab nawet próbował z nim się dogadać i powiedzieć: wiesz co, to może ja ci dam gdzie indziej winnicę. Tak? Dał mu dobrą, uczciwą propozycję. Także Nabot natomiast powiedział, że nie, absolutnie on nie może się pozbyć swojego dziedzictwa. Pamiętajcie, że w Izraelu dziedzictwo było bardzo ważne. Co się stało z bratem Jakuba, czyli Ezawem, który sprzedał swoje dziedzictwo za soczewicę. Więc to też było coś takiego, przez co oni liczyli się z dziedzictwem, które dostali od Boga. No ale poszedł do domu król Ahab, przyszła do niego żona i żona mówi do niego: czemu się tak zasępiłeś, czemu się zachowujesz nie jak król, czemu jesteś taki smutny, pognębiony? I Ahab wtedy jej opowiedział tą historię. I ona powiedziała: ty już się zacznij zachowywać jak król, ty już bądź właściwy, tak, uciesz się, jedz, wesel się, tak, bo jesteś w swoim dziedzictwie, w dziedzictwie króla Izraela. Ja natomiast załatwię tą sprawę. No i poszła do radców miasta, ugadała się z nimi i powiedziała: słuchajcie, macie tu zaprosić Nabota i macie go oskarżyć o to, że wyszedł przeciwko swojemu królowi i wyszedł przeciwko Bogu. I macie go ukamieniować, zabić, tak? I kilka razy im to powtórzyła i w końcu powiedziała: tak musimy zrobić i tak jest. I słuchajcie, oni faktycznie wezwali Nabota i zrobili to, co ona mu kazała, nie? I po prostu ona wróciła do króla i mówi: już możesz wziąć tą winnicę, ponieważ właściciel nie żyje. Ahab o nic nie zapytał. Tam były jakieś układy, jakieś rzeczy. I po prostu wziął tą winnicę. I od tego się zaczęło, czyli dlatego mówimy, że pewne zwierzchności muszą mieć inne zwierzchności, tak? Żeby w nich działać. Więc kiedy my po prostu widzimy, że jakieś zło przychodzi, że jakieś knowania są, że jakieś pomysły są, to my potrzebujemy nie być w duchu tego Ahaba, potrzebujemy się zatrzymać i po prostu przeciwstawić się temu, tak? Czyli nie dać działać temu, żebyśmy zyskali to, co chcemy zyskać, czyli żebyśmy zobaczyli zemstę, którą chcielibyśmy zobaczyć, tak? Ja to mówiłam chyba, ale tutaj powtórzę jeszcze raz, miałam kiedyś naprawdę taką gulę na człowieka, który mnie bardzo zranił, bardzo źle o mnie mówił, Straciłam przez niego dużo relacji. I pamiętam, że miałam taką myśl, że chciałam, żeby Bóg zrobił z tym porządek. I jak już okazało się, że on następnych rani, następnych ludzi tak wykorzystuje, ja wtedy zaczęłam się modlić i mówię: Boże, Ty nie widzisz, co się dzieje. Ta szala goryczy się przekłada już, tak? Już tego jest za dużo. I pamiętam, wtedy przyszedł do mnie Jezus z takim kielichem, chyba na kazaniu to mówiłam, takim kielichem pełnym, gdzie ten menisk się już przepełniał i mówi do mnie: chcesz? Masz prawo dołożyć tą jedną kroplę, ponieważ ucierpiałaś od niego. Wiesz, ja tak zdałam sobie z tego sprawę, że to jest osoba nowonarodzona, osoba, która narobiła różnych rzeczy i ja po prostu nie chcę, żeby ona była odstępcą, bo wiedziałam, że kiedyś była. Nie chcę, żeby ona odeszła całkiem od Boga, że to w ogóle nie jest to, co ja chcę. Ja nie chcę, żeby ona zginęła, nie chcę, żeby poszła do piekła. I słuchajcie, wtedy zadecydowałam, że nie, ja będę się modlić przeciwko temu, co widzą moje oczy, co widzi moje odczuwanie prorocze, ale co widzę też na zewnątrz, tak? Do jakiegoś, jakie postępowanie widzę, jakie zachowanie widzę, tak? I modliłam się, a później pomyślałam sobie, że to jeszcze jest za mało, tak? Więc zaczęłam się modlić o to, żeby Bóg mu też przebaczył. Zaczęłam się modlić o to przebaczenie, a później zaczęłam się modlić, żeby Bóg mu błogosławił, co było naprawdę najtrudniejszą rzeczą w tym momencie, bo byłam zraniona. Ale Bóg zmienił moje serce, Bóg podniósł moje serce. Dlatego kiedy mamy dar rozeznania i on jest powiązany też z różnymi trudnymi doświadczeniami, które przechodzimy względem u innych ludzi, to czujniej niż wszystkiego innego musimy strzec naszego życia, z naszego serca, bo z niego tryska źródło życia. Kochani, rozeznawajcie, nie rezygnujcie z waszych darów, ale nie krzywdźcie innych i nie rańcie innych. Szukajcie Bożego Królestwa, działajcie w Boży sposób. Ściskam mocno. Do usłyszenia.